Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire TV. Po lewej Glock 18 firmy Umarex, po prawej Ruger MK2 firmy KJW. No taki mocno zużyty, ale dalej to Ruger. Wolałbym, żeby to był Mark IV, ale do tej pory nikt jeszcze nie zrobił repliki 1 do 1 tego pistoletu. Wiem, że podobnie jak ja i miliony airsoftowców na całej planecie zastanawialiście się, jak to by było połączyć te dwie konstrukcje. Na szczęście firma Action Army pomyślała za nas i oto przed Wami AAP01 Assassin. Obejrzyjmy je z bliska. Do wyboru mamy dwa kolory, czarny oraz tan. Pistolety wykonane są praktycznie w całości z polimeru, jednakże jest to w wysokiej jakości wzmocniony polimer, wszystko jest tu świetnie spasowane, nic nie rusza się na boki. Lufa zabezpieczona jest małą nakrętką, a pod nią mamy 14 mm gwint do montażu tłumików, wszelkiego rodzaju urządzeń wylotowych, które będziecie mieli ochotę na tym zamontować. Od razu powiem, że tłumik zmniejsza dość zauważalnie poziom dźwięku w odróżnieniu do pistoletów z pełnym ruchomym zamkiem. Jeśli chodzi o zamek tutaj, to rusza się tylko ten element, podobnie jak w oryginalnych pistoletach kalibru 22 i zamek wykonany jest z metalu, także nie ma co się martwić, że ulegnie uszkodzeniu. Dwustronny zwalniacz zamka. Również bezpiecznik przełożyć można na drugą stronę, ale również zwalniacz magazynka, w tym wypadku przełożony dla leworęcznych, w tym wypadku dla praworęcznych. Nie potrzeba do tego praktycznie żadnych narzędzi. Jeżeli masz bardzo, bardzo szerokie palce, no wtedy może przydadzą się jakieś obcążki. Jeśli chodzi o regulację hop-upu, mamy tutaj dostęp po odsunięciu zamka. Zrobimy zbliżenie i pokażemy Wam małe pokrętło. Jeżeli jest to trudno wykonalne, bo mamy właśnie na przykład szerokie paluchy, wystarczy wcisnąć ten przycisk, złamać pistolet, rozłożyć i jest tutaj pełny dostęp do komory hop-up oraz do czyszczenia i smarowania samego pistoletu. Spust przypomina bardzo spust pewnego austriackiego pistoletu. Ma również taki mały bezpieczniczek tutaj. Jeżeli nie złapiemy pełnego spustu i nie wciśniemy tego małego bezpiecznika, to nie dojdzie do strzału. Dopiero po pełnym ściągnięciu spustu razem z bezpiecznikiem. Również z Glocka mamy tutaj inny element, czyli magazynki. I nie mówię tutaj tylko o magazynkach Action Army, ponieważ replika działa w zupełności poprawnie również z magazynkami Marui, WE, Army oraz Umarexa i podejrzewam, że znajdziemy jeszcze innych producentów, którzy również będą tutaj działać, ale akurat nie miałem ich przy sobie, żeby przetestować. Jeśli chodzi o działanie Glocka, to jest tutaj również coś z Glocka 18, ale co może pokażemy na zewnątrz. Teraz czas na chrono.
Do testów na chrono użyjemy kulek 0,2 g firmy Specna Arms Edge oraz gazu WE. Pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza, jest bardzo wietrznie, dlatego użyłem kulek 0,48 g firmy Specna Arms. Jeśli chodzi o skupienie, to mamy tutaj taką małą dziurkę nieco niżej, dlatego właśnie, że ciężkie kulki. Uważam ten wynik za bardziej niż satysfakcjonujący. Strzeliliśmy na około 12 metrów. Zwróciliście uwagę, że przy zmianie magazynka dokonałem tutaj małego ruchu. Zmieniłem w tym momencie ustawienia selektora ognia, ponieważ mamy tu możliwość strzelania ogniem ciągłym i prawie wszystkie przestrzeliny trafiły nam w cel. Odrzut jest odczuwalny, więc trzeba mocno chwycić ten pistolet, jeżeli używamy fan switcha. Lufa jest zamontowana na stałe, więc zamontować na górze można bardzo, ale to bardzo ciężką optykę. Możecie puścić tutaj wodze fantazji. Szyny montażowe powinny być u nas dostępne za jakiś czas. Natomiast dla chcącego nic trudnego. W tym momencie kolimator zamocowany jest za pomocą taśmy i działa. Wiem, jak to wygląda? Możecie ocenić to w komentarzach. To oczywiście powinniście traktować jako żart, nie polecamy, a wręcz odradzamy montować optykę na replikach za pomocą taśmy klejącej, ale jak widać sprawdziło się i skupienie było całkiem, całkiem niezłe. Zdecydowanie grupa opada w dół w trakcie, kiedy tracimy ciśnienie w magazynku. Chciałbym tutaj zauważyć, że magazynek posiada uszczelkę półokrągłą, a pistolet posiada magazynki z uszczelkami płaskimi. Mimo tego dało się wystrzelić wszystkie 50 kulek z niewielkimi stratami gazu, a to bardzo rzadko zdarza się w innych konstrukcjach.
Okej, będę szczery, że gdy zobaczyłem pierwsze zdjęcia tych pistoletów i zacząłem czytać pierwsze szczątkowe informacje, miałem trochę mieszane uczucia, bo dlaczego nie użyli magazynka takiego jak w oryginale i nie zrobili po prostu repliki Ruger Mark IV, ale potem pomyślałem sobie, że przecież takich magazynków mam od groma i używam już od lat. Podobnie jeśli chodzi o dostępność części do tego typu magazynków, jest zdecydowanie łatwiej. Można również nabyć magazynek typu drum do Glocka zdecydowanie łatwiej niż do jakiegoś totalnie nowego rodzaju pistoletów. Kiedy dowiedziałem się, ile będzie kosztował, no to stał się dla mnie jeszcze bardziej atrakcyjny. Jak okazało się, że będzie do niego dostępne mnóstwo różnych bajerów, takich jak szyny, czy dostawiane kolby, czy magwell, no to już byłem zakochany, ale kiedy okazało się, że tutaj jest fan switch zamontowany, to stwierdziłem, że po prostu muszę go mieć. Więc panie i panowie, przedstawiam Wam mój własny AAP01, z którego miałem przyjemność strzelać dokładnie 2 dni temu na strzelance i było bardzo zabawnie posyłać właśnie z tym dźwiękiem ludzi na respa. Koniec gazu i też koniec przekazu. Do zobaczenia w następnym odcinku Gunfire TV.